Dziękuję bardzo, Andrzej Kostewicz. Ja mam, panie pośle, takie pytanie, ponieważ pan tutaj mówi przez cały czas językiem, no w gruncie rzeczy podprogowym. Dla mnie to, co pan teraz mówi, to jest zwykła polityczna indoktrynacja. Pan tutaj, w tym momencie, i jeszcze zaznaczając, ja nie jestem zwolennikiem żadnej polskiej partii politycznej, ale pan w tym momencie dyskredytuje, oskarża w gruncie rzeczy o zdradę demokratycznie wybrany polski rząd. Pan mówi do tego...
Ale jak pan się zachowuje? Ale jak pan się zachowuje?
Panie!
Przestań się do rozmówcy. Gówniarzu, siadaj!
Ja bardzo bym prosił jednak o spokój. Zada pytanie, także bardzo bym prosił jednak o wstrzymanie emocji.
Jak pan się zachowuje?
Proszę o pytanie.
To znaczy, że nikt nie może mieć innego zdania, tylko pan ma jedną prawdę.
Krótkie.
Ale moje pytanie jest takie.
Proszę usiąść i dać powiedzieć komuś innemu.
Ponieważ pan przez cały czas mówi, nie wiem, nie jestem pewien, nie mam na to dowodów.
No i co w związku z tym? To nikt się ma nie wypowiadać?
Proszę powiedzieć, dlaczego pan tych dowodów teraz nie pokaże? Dlaczego pan nie powie?
A pani nie słucha.
W takim razie, jeżeli pan nie ma tych dowodów, to proszę usiąść normalnie do stołu ze swoimi adwersarzami, a nie oskarżać, nie dyskredytować polski rząd.
A pani też proszę słuchać, bo całą rozmowę pani gada. Najmądrzejsza tutaj. No właśnie.
Panie!
Jezus, jaka wieś! Weź to,
Bardzo bym prosił o spokój, bardzo bym się prosił, abyście ksiądz jeden prosił, żeby nie tego typu.
W ogóle dlaczego
Ej, co pan robi? Co pan robi? Co pan robi? Ale spokojnie. My siedzimy spokojnie. My siedzimy spokojnie, przepraszam.
Moje pytanie jest proste.
Ale siedzimy spokojnie.
Ja jeszcze tak na boku
Ale dlaczego nie możemy siedzieć?
proszę o troszkę kultury szacunku do adwersarzy. A moje pytanie jest takie.
Przestań, prowokują was!
Dlaczego